Dobra, i teraz z bliska to. Cross 125. Cylinder jest nowy założony. Głowica nowa jest założona. A odsuń no troszeczkę. A kompresji nie ma wcale. Nie ma nic kompresji. Coś tu jest. O. Cylinder i głowica nowa, a kompresji nie ma. A raz rozbierzemy i zobaczymy. Już tu jedną śrubę poluzowałem od tłumika. Odkręcę następną. I zobaczymy, co tu się stało. Gaźnik jest odkręcony. Jeszcze chciałbym tłumik, ale... O, jest tłumik odkręcony. I teraz odkręcimy jeszcze tą pokrywkę tu. Ona jest tu, jest przykręcana z tej strony.
Głośniej musisz to mówić.
Momencik.
Ale głośniej to musisz mówić, tak czy inaczej.
No dobrze. Tu odkręciliśmy pokrywkę. O, tu uszczelka już jest, widać, krzywo założona.
No, jedzie.
Poluzowałem już wałek rozrządu.
Głośniej.
I teraz odkręcimy tu głowicę i zobaczymy, czy tu coś będzie widać. I co tu widać? I tu widać tyle. Tu w tym miejscu zawór dostał strzała od tłoka i ten też jest krzywy, one się nie domykają. I zobacz, jeszcze tutaj ci pokażę. Będzie zdjęcie, może będzie widać. Tu w tym miejscu widać, będzie widać?
Mhm, widać, widać.
Takie oznaczek i tu w tym miejscu nad ten in, raz, że jest in, powinien być chyba tłok odwrotnie okręcony, tak? In to jest co?
In to jest w.
Wlot.
No w po angielsku.
No. Czy do góry, czy na moje to powinien być odwrotnie tłok okręcony? Nie wiem, czy to ma jakiś związek. O. Cofnij to tam. I I zawory są po prostu tu, nie wiem, czy tu widać, czy nie. Zawory są pogięte. Tylko że jeszcze muszę zobaczyć na przykład w takiej pozycji, jak to jest tam. O, dokładnie w takiej pozycji. No to źle po prostu był ustawiony rozrząd, bo nie zgrywało się.
Głośniej, głośniej.
Tu nie ma wcale zaznaczone.
Kończyć?
Momencik jeszcze. No, wyłącz. Tu będzie trzeba założyć nowe zawory, bo te są krzywe. Podocierać je i może maszyna będzie chodzić. Dobrze. Momencik, no.
No, już.
Jeszcze tak na szybko, co dojrzałem, okazuje się, że tu nie ma wcale koła, które ten łańcuch, tu powinno być koło, które naprowadza ten łańcuch i wcale tego koła tam nie ma. Uwaga, a zobaczymy, czy założyli, czy nie założyli.
Nie, bo to jest tylko na śrubce to się trzyma. To się śrubka kręci. Na śrubce to się kręci.
Jest taka śruba, a tutaj, uwaga, ściągnę teraz cylinder i się okazuje, że wcale nie ma tego koła. I z tego powodu przestawił się rozrząd i po prostu tłok się spotkał. Tu widać puknięcie i tu puknięcie, tłok się spotkał ze zaworami i skrzywiły się zawory i kompresji nie było. Ktoś to po prostu złożył nieumiejętnie, nie znał się, a jeszcze tu powinny być chyba takie tulejki ustalające. Tych tulejek też nie ma. Ani tu od kanału olejowego, ani tu nie ma tulejki. Powinna być gumka, uszczelka i taka tulejka. Też nie ma założone. Ale chyba da radę to zrobić jeszcze. Dobrze. I jeszcze tłok jest odwrotnie okręcony. Dziękujemy. Widać, jak jest krzywy, jak chodzi? Trochę tam widać, nie?
No.
Jest delikatnie, a teraz jeszcze wydechowy. O, i teraz proszę się tu przypatrzeć. Widać, jaki krzywy?
No.
O, i to jest cały powód, że ta maszyna nie chodziła. Brak kompresji. Dobra.